I jak to zapamiętać? Sprawdzian za 2 godziny. Mózgowi smakuje. Trzeba było jeść nad talerzem. Ha? Kurczę, to telefon Lany. Zabije mnie, jak to zobaczy. Nadchodzi. Widziałeś mój telefon? Co? Jesz jak świnia, Adam, wiesz? Spójrz tylko. Och, chyda. Przepraszam, Lana. Czekaj no. Zaraz wracam. Wiedzieliście, że makaron jest sztuką? Ale zamiast prawdziwego, zróbcie swój. Wlejcie masę plastyczną do strzykawki. Nie przypomina makaronu, co? Cierpliwości. Weźcie przezroczyste etui i wyciskajcie masę w ten sposób. Trochę jak kluski z zupki chińskiej. Im więcej, tym lepiej. Jeszcze jajko sadzone. I ten słodki plaster bekonu. Sorry, że nie odebrałam. Wow, patrzcie! To mój makaron? Łapy przy sobie, Adam. Ma się ten talent. Czujemy się natchnieni, co? Ten papier ścierny jest ekstra. Dzięki, że zaczekałeś. W końcu po lekcjach. Ej! Wiki chyba kupuje w tym samym sklepie co ty, Lana. Myślałam, że to unikatowy kolor. Lipa. Sprawię, że znów poczujesz się wyjątkowo. Wezmę tylko papier ścierny. Gotowa? Idziemy! Weźcie kawałek papieru ściernego i szablon. Zacznijcie kolorować go kredką. Rozłóżcie koszulkę i połóżcie na niej papier rysunkiem do dołu. Teraz kawałek papieru pergaminowego. Po kilku minutach zdejmijcie go.
Takiej koszulki na pewno nikt nie ma. Uwielbiam twoją kreatywność, Adam. To co jeszcze przerabiamy?
Gdzie ona? Nudzi mi się strasznie. Jednak nie umiem żonglować. Jak zaraz nie przyjdzie, to wychodzę. Hej, Amy tutaj. Sofia, co za powitanie. A! Czekaj, nie ruszaj się. Prawie ucho urwałam przez te kolczyki. Za to bluzka Amy nieźle ucierpiała. Kurczę. Chciałabym ci jakoś pomóc. Lubisz nietypowe dodatki, prawda? Weź tę apaszkę. Ładna, ale co mam z nią zrobić? Zamienić tę bluzkę w coś mega modnego. Przełóżcie apaszkę przez dziurę. Owińcie wokół palców i wyciągnijcie przez pętlę. Fajna kokarda? Wygląda nawet lepiej niż wcześniej. To teraz do rzeczy. Jak tam wczorajsza randka? Ene due rike fake. Okej. Tylko nie zmieszczą mi się tu kosmetyki. Coś tu nie gra. A gdzie dno? Żegnaj, plecaku. Ale muszę mieć dzisiaj wolne ręce. Dobra, mam pomysł. Zamieńcie ulubioną torebkę w plecak. Załóżcie pasek na szyję. Przełóżcie ręce i zarzućcie do tyłu. Ale słodko. Ten kolor mi jednak bardziej pasuje. Prawie zapomniałam. Ups. Zaczekaj, Lana. Wypierzesz to przy okazji? Pranie jest takie nudne, a pranie ciuchów współlokatorek jeszcze gorsze. Uwaga na wyciek. O nie, wybielacz zaraz zniszczy komuś ubrania. No to klapa. Będzie do wyrzucenia. To bluzka Lili zabije mnie. Może nie zauważy? Już widzę jej reakcję. Lana, nie odzywaj się więcej do mnie. Jak mogłaś? Czego nie ogarniasz? Nie mogę jej o tym powiedzieć. Chyba że troszkę oszukam. Ten liść uratuje mi tyłek. Weź ciemną bluzę i podłóż gruby papier pod spód. Na górę połóż ładnego liścia. Wlej trochę wybielacza do buteleczki z atomizerem. Tyle wystarczy.
Spryskaj bluzkę z odległości kilku centymetrów. Za chwilę zobaczysz, jak zmienia się kolor tkaniny. Fajne, co? Wow, jak to zrobiłaś, Lana? Bardzo mi się podoba. Jesteś najlepsza.
Co za dzień. Tylko powieszę kurtkę. Ale gdzie? Ech. No już. Chyba poleci na oparcie. Kola! Jeszcze zimna. Głupi kluczyk. No, zaraz. Tego właśnie mi trzeba. Nie ma miejsca w szafie? Zawieźcie kluczyk na wieszak. Zrobi się więcej miejsca i zorganizujecie ciuchy. Rządzę. Tak, filmowy wieczór u Kevina. Wygląda na to, że Justin już pochłonął swoje słodycze. Czas na dokładkę. Takie przyciskanie się podczas seansu jest uciążliwe. I znów to samo w drodze powrotnej z kuchni. Ej, uważaj, Justin. Dobra, wracamy do Transformersów. O, znów się skończyły. Dlaczego ciągle mi się to przytrafia? Muszę jeść wolniej. Wygląda na to, że nie tylko ty potrzebujesz dokładki. Czekaj, niech Sofia pójdzie. Jest na wylocie. Niech to, wiedziałam, że tak będzie. Ale mam pewien pomysł. Zaraz wracam. Macie pusty karton? Odetnijcie górę i przekształćcie go w coś praktycznego. Natnijcie dwa długie kawałki w ten sposób, zatrzymując się w połowie, i nałóżcie je na siebie. Teraz weźcie wysoką szklankę i włóżcie do niej wycięte elementy. Pora wsypać wasze ulubione słodycze do poszczególnych przegródek. M&M'sy, orzechy, co tylko chcecie. Pamiętacie o odciętej pokrywce? Teraz się przyda. No dobra, chłopaki, przyniosłam przekąski. Fajne, co? Już nie musicie wstawać do kuchni po dokładkę, wystarczy przekręcić pokrywkę. Tylko musi się mocno trzymać, żeby nic się nie rozsypało. Pamiętaj, żeby się podzielić, Justin.
To już pora lunchu? Jejku, muszę umyć te stertę plastikowych pojemników. Szkoda, że nie mogę ich wrzucić do zmywarki. I odkładamy na miejsce. Ale bałagan. No, jakoś się zmieściło. Teraz można czekać na lunch. Co to? Ej, co się dzieje? Lawina pokrywek. Tak się kończy upychanie ich na siłę w szafce. Muszę je jakoś sprytniej przechowywać. I chyba wiem jak. Macie taką sprężynkę? To użyjcie jej jako organizer do pokrywek. Przyklejcie ją do czegoś, na przykład do talerza obrotowego. Teraz nie musicie się już martwić o wiecznie wypadające z szafki pojemniki. Sprytne, co? Mogłam wcześniej na to wpaść.